Witaj. Dziękuję, że zatrzymałeś się na chwilę, aby posłuchać historii młodej dziewczyny, która w różnych okolicznościach przestała wychodzić z domu. Najpierw zaczęło się od konfliktu w szkole, później miała takie poczucie, że nie tylko jedną osobę ma przeciwko sobie, ale większość środowiska. Zamknęła się więc w domu, tam się czuła bezpiecznie. Każda kolejna próba wyjścia na zewnątrz, tym razem już nie tylko do szkoły, ale także na przykład do centrum handlowego, powodowała pewnego rodzaju zamknięcie w sobie. Z czasem doszło do tego, że konfrontacja ze światem zewnętrznym zaczęła powodować różnego rodzaju psychosomatyczne efekty typu duszność, typu atak paniki, który przejawiał się ogólnym drętwieniem ciała. 2 lata. 2 lata dziewczynka żyła w totalnej izolacji. Jedynym źródłem czy metodą, z jaką posługiwała się ze światem zewnętrznym, to media społecznościowe. Jeśli coś takiego przydarzyło się Tobie lub Twoim najbliższym, nie musisz siedzieć z założonymi rękami. Okazuje się, że hipnoterapia właśnie jest rewelacyjnym narzędziem, aby odkręcić to, co zadziało się z Twoimi emocjami w Twoim wewnętrznym świecie. Już po pierwszej sesji dziewczynka wróciła do żywych, można powiedzieć. Zaczęła czuć się pewnie i spokojnie wśród obcych ludzi. Po drugiej sesji w zasadzie ustąpiły wszystkie poprzednie objawy. Po 2 latach wystarczyło kilka godzin, 2 sesje z hipnoterapeutą, aby naprawić to, co zepsuło się. Zapraszam Cię na sesję hipnoterapii. Otwórz się, możesz czuć się spokojnie i bezpiecznie. To narzędzie, którym pracujemy w Twoim świecie wewnętrznym, aby dokonać zmiany, transformacji, aby odnaleźć zasoby, do których w jakimś sensie zatraciłeś dostęp. Wszystko odbywa się w przyjaznej atmosferze. Nic bardziej mylnego, kiedy ktoś myśli o hipnozie i o tym, że zaśnie, albo o tym, że nie będzie pamiętał, albo w końcu o tym, że ktoś dokona czegoś w jakiś magiczny sposób w jego umyśle za niego. To jest aktywny proces, który wymaga Twojego zaangażowania, ale zmiana jest możliwa, jest na wyciągnięcie ręki.
Jeśli chcesz się tego nauczyć, przyjdź do Akademii Hipnoterapii i poświęć 3 dni na kursie podstawowym, aby zdobyć umiejętności transformacyjne i zrozumieć, jak działa nasz umysł i w jaki sposób możemy lepiej korzystać z zasobów. Pozdrawiam Cię serdecznie. Anna Antoniak-Pietrzak, coach, trener hipnoterapii oraz hipnoterapeuta.